Znajdujemy się na ulicy Piłsudskiego sześćdziesiąt osiem w Rumi. Jest tutaj Centrum Helen Doron oraz biuro dyrektora franczyzy Helen Doron Polska Północna. Naszą szkołę założyła moja żona Agnieszka i jest to obecnie największa szkoła Helen Doron w Polsce Północnej. Uczymy na piętnastu poziomach kursów, zaczynamy od Baby Start, kończymy na Teen Success z maturzystami.
You have to consider the <laughs> advantage. Okay, so whenever we're employing any of these common fixes, we have to consider.
Olga prowadzi właśnie szkolenie. Stworzyliśmy w Rumi taką szkołę językową, do której sama chciałabym chodzić. Stworzyliśmy miejsce, w którym zarówno dzieci, jak i rodzice oraz nauczyciele czują się znakomicie. I oczywiście dzieci wszystkich naszych nauczycieli uczą się gdzie? Tutaj, w Centrum Helen Doron w Rumi. Wspieramy je na tej długiej ścieżce w rozwoju ich naturalnych kompetencji językowych. Uczymy nie tylko angielskiego, współpracy w grupie, o tym, jak rozmawiać o swoich emocjach, wrażliwości na świat i innych ludzi, o tym, jak wyrażać siebie, a to wszystko w atmosferze wsparcia i zaufania. dwadzieścia lat naszych doświadczeń daje nam pewność, że to naprawdę działa.
Dwa lata temu jeden z naszych uczniów, który zaczął z nami naukę od, jako maluszek, zdał maturę i od razu poprosiłem go o to, żeby pracował u nas i pomagał przy kursach wakacyjnych, no bo wiadomo, jego angielski jest bezbłędny. Jestem jednym z pięciu dyrektorów Helen Doron w Polsce. Inni są w Tychach, we Wrocławiu, w Lublinie i w Warszawie. W naszym biurze wspieramy działanie dwudziestu czterech szkół w moim regionie, razem z Anią, która zajmuje się logistyką, Asią, która jest dyrektorem marketingu. Dbamy o to, żeby na czas były szkolenia, żeby na czas były materiały, żeby naszym szkołom nie brakowało niczego do tego, żeby mogły jak najlepiej uczyć dzieciaki angielskiego. Wspólnie z dyrektorami z Polski oraz z partnerami franczyzy z Gdyni, z Bydgoszczy i z Gdańska dbamy o to, żeby nasza franczyza się rozwijała i żeby był to naprawdę atrakcyjny biznes. Nasza sieć to zbiór doświadczeń dwudziestu czterech szkół w naszym regionie. Wspieramy się i służymy sobie radą. Możemy korzystać ze wspólnych doświadczeń. Ktoś, kto napotka jakiś problem, może mieć pewność, że ktoś inny już ten problem miał i już go rozwiązał i chętnie tym rozwiązaniem się podzieli. Mój zespół to wspaniali ludzie. To my mamy wpływ na to, co robimy w naszym biznesie, w naszej firmie i jak to robimy.